Cześć wszystkim! Dziś pokażemy Wam, jak wygląda chińska bubble tea. Ja opowiem, jak zamawiać, a moja przyjaciółka spróbuje naszego wyboru. No, to zaczynamy. Idziemy. Pierwszy przystanek Cha Hua Nong. Marka inspirowana tradycyjną chińską kulturą. Ich specjalność to herbata liściasta podawana w oryginalnym stylu. W Chinach zamawianie bubble tea to prosta sprawa. Wystarczy zeskanować kod Q R, wybrać co chcesz, kliknąć i zapłacić przez telefon. W kilka minut masz swoją pyszność gotową do picia. Drugi przystanek Hey Tea. Jeśli uwielbiacie nowoczesne smaki, to jest miejsce dla Was. Zobaczymy ich słynną herbatę serową. Na menu znajdziesz mnóstwo herbat owocowych, a do tego możesz wybrać, jak słodki ma być napój i czy chcesz go na zimno, czy na gorąco. Teraz coś dla tych, którzy szukają przystępnych cen. Misiu Ice Cream and Tea. Najtańsze opcje zaczynają się od sześciu juanów, czyli mniej niż cztery złote. Teraz chodźmy po naszą gotową bubble tea. Zobaczcie, teraz pracownik robi mleczną piankę, jakby dekorował tort. Nage, czyli ta pyszna mleczna pianka, to lekka warstwa z mleka i śmietana, która ląduje na wierzchu herbaty. Smakuje super, słodko, kremowo i idealnie pasuje do bubble tea. Dobra, udało się. Mamy już naszą wymarzoną bubble tea. Teraz czas na test. W następnej części filmu spróbujemy i sprawdzimy, czy warto było czekać. Bądźcie z nami.